Na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam przedstawić, jak podłączyć centrale wentylacyjne z jednostką klimatyzacyjną z wentylatorem recyrkulacyjnym. Zaraz to Wam wytłumaczę krok po kroku, jak to będziemy robić. Rozpoczynamy od wentylatora recyrkulacyjnego. Zobaczcie, tu mamy zasilanie, też jest opisane zasilanie tu na dole L N P E, tu pod tymi złączkami, a tu to mamy trzy kabelki. Ochronny, niebieski masa, czarny fazowy. I teraz A dwa mamy sterowanie do recyrkulacyjnego. To jest masa, niebieski jest masa od sterowania, żółty to jest ten sterowniczy, co podajemy od zera do dziesięciu woltów. I teraz i te kabelki wpinamy w płycie głównej. Zaraz Wam pokażę, gdzie przełączę, bo robię to jednym aparatem. Wpinamy je A O zero trzy plus G. G to jest masa, czyli tu musi być niebieski od wentylatora, a ten żółty sterowniczy podpinamy pod A zero trzy. To tu mamy podpięty wentylatorek nasz recyrkulacyjny. To już to wiemy, jak podpiąć. Zaraz Wam wytłumaczę, jak podpinamy naszą jednostkę klimatyzacji. Teraz jak podłączamy agregaty. Zobaczcie. L, faza, neutralny, ochronny. To mamy oddzielnie zasilanie, które dajemy. To podłączamy do Ahukita. L, N, S. To jest podłączamy do Ahukita. I teraz bardzo ważna rzecz. Te dwa kabelki musimy zmoskować. Czyli nasze W z L mostkujemy. Jeżeli tego nie zmostkujemy, to naszej jednostki klimatyzacyjnej nie odpalimy. Rozumiemy się? Bardzo ważna rzecz. Te dwa ostatnie, W i L, bierzemy i, i mostkujemy. Teraz ten przewód, który szedł do naszej jednostki klimatyzacyjnej, L N S, podłączamy tutaj, wpinamy. Zobaczcie. Też nie wiem, czy będzie nawet widać, że tam jest L N S. To są te trzy przewody. To jest ta pierwsza kosteczka nasza, L N S. Następne mamy cztery przewody komunikacyjne. One idą nam do centrali wentylacyjnej. To jest sygnalizacja alarmu, czyli defrost i jakby się nam coś tu popsuło. To jest oznaczone. Też mamy coś takiego tutaj na instrukcji, jak zobaczycie. Zaraz Wam pokażę. O, proszę bardzo, bo do każdego jest dawana instrukcja i tu mamy też taką komunikację, zobaczcie. I to jest identycznie o, zrobione, tak żebyście widzieli. Patrzymy. Zobaczcie. Mamy alarmy. Jeden, drugi. Tu mamy ten nasz przewód L N S. Jesteśmy w tym momencie dokładnie. Tu jesteśmy. Ten kabelek to jest ta puszeczka tutaj.
I tutaj mamy następne nasze słynne alarmy. Jak nie podłączymy alarmów, klimatyzacja będzie chodziła, będzie nam to wszystko funkcjonować, ale alarmy lepiej, że jak da radę, to proszę to podłączyć. Po prostu sterownik będzie nam troszeczkę lepiej pracował. Teraz przejdziemy do następnego elementu grzania, chłodzenie i czujnika temperatury. Zobaczcie, następna rzecz. Tu mamy, zaraz zobaczę sam, tu mamy tak, najpierw mamy chłodzenie. To są te dwa nasze kabelki, dokładnie też z tą instrukcją. Zobaczcie tutaj, w tym momencie to patrzymy tutaj, to jest te miejsce. Później mamy grzanie, to są następne nam tutaj te dwa kabelki, a tu ostatnie to podajemy moc. Moc podajemy też w napięciu od zera do dziesięciu woltów i to jest, tu określamy moc grzania czy moc chłodzenia. To są takie kable sterownicze, które nam dawają informację, jak mocno ma grzać i chłodzić, i to też jest zrobione zgodnie z tą instrukcją, którą tu macie zaznaczone. I najważniejsze, standardowo w przewodzie w AHUKicie jest zamontowany czujnik temperatury i ten czujnik temperatury dajemy na końcu za naszą chłodnicą freonową, żebyśmy wiedzieli, jaka jest temperatura w kanale i żebyśmy nie doprowadzali do wykraplania wody. On nam reguluje, żebyśmy tam po prostu nie obniżyli tę temperaturę, którą my sobie ustawimy na sterowniku, czyli tam powiedzmy poniżej tam osiemnastu, szesnastu, czternastu stopni. Trzeba pamiętać, że jak już ustawiamy poniżej czternastu stopni, już może dojść do wykroplenia w kanałów. Optymalnie, co żeśmy sprawdzili, przetestowaliśmy, można ustawiać szesnaście stopni. Jak ktoś ma wyjątkowo mocno ocieplone te kanały, zrobione rewelacyjnie, może schodzić niżej. My żeśmy po prostu skończyli na testy na temperaturze czternastu stopni, czyli powietrze z klimatyzacji kanałowej, jakie do nas nawiewa, najniższe z tych naszych nawiewników, anemostatów, ma czternaście stopni i to jest bezpieczne, się nie wykrapla, się nic nie dzieje. Teraz Wam pokażę, jak to podłączyć w centrali wentylacyjnej. Zobaczcie, R pięć mamy chłodzenie, podłączamy, to nawet nam styk zwiera i daje informację, czy nam chłodzić. R cztery mamy grzanie i to żeśmy przedtem podłączali w AHUKicie, to co mówiłem Wam. Grzanie, chłodzenie. Teraz moc tego, to znowu muszę przestawić aparat, żebyście lepiej widzieli. Moc tego tu ustalamy A zero cztery. Tylko pamiętać, że G jest masa i też na oznaczeniu AHUKicie też tam jest G. Tego tutaj akurat nie ma e, bardzo ważne biegunowość tego sygnału, nie? Że plus i masa trzeba e, podłączyć prawidłowo. Jeżeli to podłączymy źle, nie będzie nam to opracować. Na AHUKicie też to ma oznaczenie.
że tu bez problemu powinniśmy sobie poradzić z tym wszystkim. Jeszcze bardzo ważne, musimy ustawić czujnik temperatury. Czujnik temperatury, który też ustawiamy, wkładamy je za chłodnicą naszą freonową, czyli ustawiamy, tam wkładamy dwa czujniki. Jeden czujnik wstawiamy od A H U Kita, a drugi czujnik wstawiamy od centrali wentylacyjnej i podłączamy go do T sześć, żebyśmy tu pamiętali T sześć i G. Podłączamy czujnik, to jest bardzo ważne, ten czujnik musi być, musi być wzięty i podłączony, inaczej nam centrala nie będzie chodziła. Później ustawiamy alarmy. Pierwszym alarmem to jest nasz defrost. Tu widzicie D czternaście i G. Tu podłączamy alarm, który poszedł do naszego A H U Kita. To jest pierwszy alarm, który nam sygnalizuje o właśnie defroście. I mamy następny alarm awarii. Podłączamy go do D, już mówię dwanaście i G. On jest tutaj. To są te nasze słynne alarmy, które żeśmy ustawiali. I to w zasadzie mamy tyle na podłączeniu. Sami widzicie, że jest to bardzo proste, że dacie sobie z tym rady bez najmniejszego problemu. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej skonfigurować. Teraz Wam pokażę, jak ustawić właśnie w menu wyświetlacza tego naszego sterownika, jak ustawić te sterowanie. Już klikamy menu, serwis, hasło sto dziewięćdziesiąt dziewięć, klikamy Enter, klikamy wentylacja i jedziemy na sam dół. Teraz mamy schemat pracy standard, klikamy na to, wybieramy sobie A H U. Mamy A H U, zatwierdzamy. I teraz jak mamy A H U, mamy tak. Zobaczcie, prędkość na wentylatorze recyrkulacyjnym, tam recyrkulacja pierwszy bieg, recyrkulacja drugi bieg, recyrkulacja powiedzmy trzeci bieg, praca G W C, praca i tak dalej, i tak dalej. A tu jeszcze musimy mieć jeden parametr taki bardzo ważny. Na dół muszę iść. Już, już, już. Recyrkulacja, dobra, recyrkulacja na trzecim biegu sto procent. Już, zakres temperatur. O. Już, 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 chwil, moment, moment. Tu, tu jest minimalny czas postoju A H U. On standardowo jest ustawiony na pięćset czterdzieści sekund. My go zawsze ustawiamy gdzieś tak na dwieście dziesięć, sto osiemdziesiąt. I po ustawieniu tych wartości to Wam zaczyna wszystko pracować. Ta minimalna moc startu grzania, minimalna moc chłodzenia. Jeszcze mamy jedną taką funkcję, czy mamy jednocześnie chłodzić i grzać. A H U i nagrzewnicą. Szukam jej właśnie, ale coś nie mogę jej znaleźć, ale tutaj jest takie, o, mamy priorytet.
Zaraz był priorytet nagrzewnic. I teraz bierzemy praca równoległa, że ona ma działać A H U i nagrzewnica przykładowo, wstępna czy wtórna. A możemy też ustawić pracę równoległą, że będzie nam równolegle pracować przy grzaniu przykładowo nagrzewnica i będzie nam równolegle, yy, równolegle z klimatyzacją. No i to w zasadzie tyle. Tu wielkiej filozofii nie ma. Każdy myślę, że sobie poradzi z tym ustawieniem. Teraz Wam powiem, jak to włączyć. Klikamy tutaj sobie na lato. Teraz sobie wybieramy, czy chcemy mieć grzanie, czy chcemy mieć chłodzenie. Jak to mamy, to tu ustawiamy sobie temperaturę zadaną, powiedzmy dziewiętnaście, no czy tam ileś. To mamy. I tu już mamy cały schemacik, jak to mamy, normalnie nam, nam, nam funkcjonuje. Schemacik tutaj włączamy. I tu macie już wtedy wszystkie wartości zadane. Temperaturę za tym czujniku, o którym Wam mówiłem, co musi być za A H U. Temperaturę tutaj tą minimalną, jaką po prostu możemy ustawić, żeby nam po prostu się nie wykraplała. To jest ustawione na szesnaście stopni. My oczekujemy, mamy ustawione dwadzieścia pięć. Jest znowu tyle w pomieszczeniu i taką temperaturę pokazuje. To jest ten dodatkowy czujnik temperatury. Tu A H U teraz jest wiadomo wyłączone, bo nie jest to podłączone, jest na, że jest na stopie. Wszystko proste, dacie rady bez najmniejszego problemu.